Siemanko, z tej strony GRatzaTCG, a w dzisiejszym odcinku urządzimy sobie polowanie na Giratinę, czyli sprawdzimy, jak dropi booster bundle z Lost Origin. Ale zanim przejdziemy do odcinka, pod wcześniejszym filmem był konkurs, w którym do wygrania było aż 6 kart Pokemon. Są tutaj przygotowane losy, a zwycięzcą zostaje @zuziaw5150. Gratulacje! Zwycięzcę konkursu proszę o wiadomość prywatną na mojego Instagrama lub maila podanego w opisie w celu ustalenia wysyłki. Będzie mi miło, jeśli zostawisz lajka oraz suba na kanale. A teraz przechodzimy do odcinka. Ostatnio miałem okazję być na targach japońskich w Katowicach, gdzie za fajną cenę udało mi się kupić właśnie ten booster bundle z Lost Origin. W środku znajduje się 6 boosterów. I sprawdzimy sobie, jaki drop. Znacznik V-Star. I lecimy. Silcoon, Mienshao, Iscan, Goomy, Meditite, Skwovet, Gligar, Phantump, Aipom i Malamar. Ostatnio właśnie też miałem okazję być na targach fantastyki w Warszawie. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie takie eventy. Kodzik. Piękne żółte ramki. I lecimy. Gastrodon, Haunter, Poliwhirl, Jynx, Inkay, Skwovet, Falinks, Poliwag, Radiant Steelix i Rotom V. Double drop. I lecimy sobie z następnym.
Napiszcie także w komentarzach, czy jesteście fanami żółtych ramek, czy już tych nowych srebrnych. Medicham, Miss Fortune Sisters, Mienshao, Gligar, Goomy, Mawile, Slugma, Clefairy, Gift Energy na rewersie i Comfey. Ogólnie muszę przyznać, że dodatek z Lost Origin to jest mój ulubiony dodatek ze Sword and Shielda. Za dużo go ogólnie nie otwierałem, ale muszę przyznać, że arty z tego setu są najładniejsze z całej ery Sword and Shield. Riley, Gloom, Gift Energy i Sołańska Zorua, Binacle, Goomy, Bronzor, Snover, Orbeetle VMAX i Magcargo. Galarian Stunfisk, Bronzong, Colress Experiment, Sudowoodo, Electrike, Luvdisc, Gligar, Wurmple, Barbaracle i Hisuański Arcanine Holo. No i ostatni booster. Tak zwany Last Pack Magic. Czy uda się wydropić Giratinę? I czy polowanie będzie udane? To już okaże się za chwilę. Lecimy. Energia, Torton, Bronzong, Colress Experiment, Tynamo, Seedot, Horsea, Meditite, Shellos, Mawile na rewersie i Malamar.
Niestety, polowanie na Giratinę nieudane. Dropy z Booster Bundle'a Lost Origin to Rotom V, Orbeetle V Max i Radiant Steelix. Dzięki wielkie za obejrzenie odcinka. Do następnego. Ciao!